Witam Państwa serdecznie w piątek 22 maja ze studia przy ulicy Floriańskiej. W dzisiejszym wydaniu wiadomości poinformujemy o rozbudowie Centrum Logistyki, przypomnimy o drugiej turze wyborów prezydenckich, opowiemy też o nadchodzących małych derbach Śląska. Tomasz Czoik, zapraszam. Śląskie Centrum Logistyki w Gliwicach zostanie rozbudowane. Powstanie kolejna, piąta już hala magazynowa klasy A. Budynek ulokowany będzie przy ulicy Portowej 28. Nowy magazyn to inwestycja o wartości 25 milionów złotych. W hali o powierzchni 10 tysięcy m2 znajdą się pomieszczenia biurowe, infrastruktura socjalna i techniczna, tor kolejowy oraz urządzenia przeładunkowe. Budynek przeznaczony będzie do składowania towarów przewożonych transportem szynowym oraz ich składowania. Budowa rozpocznie się we wrześniu 2015 roku. Inwestycja ma być gotowa w maju przyszłego roku. Obecnie na terenie Śląskiego Centrum Logistyki działa oddział celny, agencje celne, biura tłumaczeń oraz firmy transportu lotniczego. Się druga tura wyborów prezydenckich. W pojedynku o urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polski zmierzą się aktualnie urzędująca głowa państwa Bronisław Komorowski oraz europoseł Andrzej Duda. Lokale wyborcze czynne będą od 7 do 21. Jeżeli mamy wątpliwości dotyczące lokalizacji naszej siedziby obwodowej Komisji Wyborczej, można to sprawdzić na stronie pkw.gov.pl/2015 lub na stronie Gliwickiego Magistratu Gliwice EU, zakładka Wybory prezydenckie. Pamiętajmy, aby zabrać ze sobą dowód osobisty lub inny dokument z fotografią. Do szkoły podstawowej z oddziałami integracyjnymi nr 1 przy ulicy Kozielskiej zjechali dziś młodzi tancerze i tancerki prawie z całego województwa. Dzieci rywalizowały w drugim wojewódzkim festiwalu tańców Europy.
Ile dzieci dzisiaj się tutaj bawi u Państwa?
Mamy 26 zespołów, to jest około 350 dzieci, natomiast mamy podzielone w trzech kategoriach: przedszkole, a potem mamy szkoły podstawowe, w tym dwie kategorie klasy 1-3 i 4-6.
To jest bardzo widowiskowy festiwal i to jest taki konkurs bardzo widowiskowy i bardzo chcemy właśnie, żeby nasze dzieciaki też tutaj brały udział, a zależy nam na tym, żeby się dzieci ruszały i z gracją, bo to jest bardzo istotne, a ruch, jak wiemy, oczywiście wspiera naukę i wzmacnia naukę. Dzieci te, które się ruszają i są bardzo aktywne ruchowo, one na pewno dużo lepiej się uczą, a poza tym czerpią bardzo dużo radości i to jest najistotniejsze i mają uśmiech na twarzy, lubią to robić.
My też wtedy też jesteśmy szczęśliwsi i uśmiechnięci. <laughs>
A jakie tańce prezentują uczestnicy dzisiejszego festiwalu?
Przede wszystkim są to klasyczne tańce europejskie, ale nie brakuje nowoczesnych elementów, jeżeli chodzi o te tańce. Ja myślę, że przede wszystkim przedszkola wolą jednak tą klasykę, a klasy 4-6 przeplatają klasykę z modernem.
I co dzisiaj zatańczycie?
Gliwice. Cztery tańce. Kocie podwórko, uciekli i zabili.
Uciekł i zabili go i uciekł.
<laughs> A czasem się każdemu takie przejęzyczenia zdarzą.
No i w konkursie zatańczycie tarantellę.
Marionetki. Jeszcze marionetki.
Na co dzisiaj zwracacie uwagę?
No przede wszystkim na to, jak dzieciaki tańczą, bo to konkurs tańca, prawda? Ale też nie ukrywam, że dużo rozmawiamy o tym, skąd te tańce się wywodzą, bo mamy dzisiaj festiwal tańców Europy. W związku z tym no, także ważne jest dla nas pochodzenie.
Poziom wyrównany, zróżnicowany?
Są grupy, które naprawdę prezentują taki poziom, iż sędziowie trochę z otwartymi ustami oceniają. Z wdzięku dzieci wynika po prostu to, iż mają na nas wpływ także bardzo subiektywny. Są grupy, które bardziej początkujący poziom prezentują. Myślę, że jest zróżnicowanie, ale to chyba o to chodzi.
Nie pierwszy raz. Dużo, dużo razy jeździmy na różne konkursy i zazwyczaj zajmujemy jakieś miejsca.
A jak będzie dzisiaj?
Myślę, że też zdobędziemy jakieś miejsce, oby.
To się okaże, tak?
Się musi być jak najlepsze miejsce, tak? Macie się starać.
To co, połamania nóg wam życzymy?
Lepiej nie.
Weekend zapowiada się bardzo intensywnie. Już jutro o godzinie 10:30 na skwerze przed Wydziałem Budownictwa Politechniki Śląskiej rozpoczną się miejskie obchody Święta Rodziny. Wśród atrakcji przejazd syrenek i nowoczesne technologie stworzone przez gliwickich żaków. Następnie, już w Parku Chopina, występy artystyczne, warsztaty plastyczne, stoisko z książkami, dmuchańce i wiele, wiele więcej. Wydarzenie objęła patronatem Telewizja Imperium.
Po godzinie 12:30, czyli po 2 godzinach pobytu na terenie Politechniki Śląskiej, przechodzimy do Parku Chopina i w Parku Chopina odbywa się wydarzenie, które nazywamy MDK i Przyjaciele. Na scenie najpierw zaproszone przedszkola, a później wykonawcy Młodzieżowego Domu Kultury śpiewają, tańczą, bawią. Stoiska z Pokazami plastycznymi, z możliwością wzięcia udziału w warsztatach plastycznych, budowanie budowli z książek. Do tego jeszcze myślę, że spotkanie z szachami, teatrem, no takie różne rzeczy, które na co dzień w MDK-u się odbywają. W związku z tym, że jest to święto rodziny, w związku z tym, że świętujemy 25 lat samorządów, myślę, że rozmach dosyć duży, bo można oddać krew. Przy ulicy Chudoby będzie stał specjalny ambulans stacji krwiodawstwa z Katowic. Będzie można zbadać swój słuch przy przedszkolu miejskim numer 40. Będzie można skorzystać z porad dietetyka. Będzie można odwiedzić stoisko kosmetyczne, czyli myślę, że można przyjść i przebadać się i wyjść przerobionym na bóstwo, chociaż myślę, że wielu osobom nie jest to potrzebne, bo świetnie wyglądamy, ale strzeżonego Pan Bóg strzeże, także zapraszamy na te również wydarzenia.
Jutro o 14 rozpocznie się festyn rodzinny z ekologią, który przyciągnie nie tylko dzieci, ale także ich rodziców. Przygotowano wiele atrakcji. Wydarzeniu patronuje Telewizja Imperium.
W najbliższą sobotę zapraszamy na ekologiczny festyn rodzinny. Będzie się dużo działo, wiele atrakcji, mnóstwo mamy. Między innymi quiz ekologiczny, występy artystyczne dzieci, najmłodszych, przedszkolaków, szkolnych, występ zespołu tanecznego Gaduły. Będzie wiele atrakcji. Zapraszam wszystkich, będzie się działo i nie przegapcie tego.
Zapraszam wszystkich kolegów i koleżanki na pokaz psów obronnych, quiz ekologiczny i różne atrakcyjne nagrody. Będą również liczne konkursy plastyczne, sportowe, taneczne i warsztaty ekologiczne. Nie zabraknie również kiełbasek z grilla, żurku, swojskich wypieków przygotowanych przez rodziców.
Jutro startuje też czwarta edycja turnieju Za jeden uśmiech. 24 drużyny rywalizować będą przez weekend w centrum Łabędź przy ulicy Partyzantów 25. Dochód uzyskany z imprezy zasili budżet Domu Dziecka nr 2 w Gliwicach. Dzięki temu podopieczni placówki będą mogli pojechać latem na wczasy. Twarzą tegorocznej edycji turnieju jest były reprezentant Polski Kamil Kosowski. W niedzielę o 15:30 Piast Gliwice podejmie na własnym obiekcie Podbeskidzie Bielsko-Biała. Spotkaniu z pewnością towarzyszyć będą niemałe emocje. Obie ekipy mają obecnie po 24 punkty i zwycięstwo dobitnie przybliży którąś ze stron do utrzymania w T-Mobile Ekstraklasie. Piastunki liczą przede wszystkim na świetną formę Kamila Wilczka, lidera klasyfikacji strzelców Ekstraklasy.
I to wszystko w tym wydaniu wiadomości. Można nas oglądać w sieci kablowej Imperium Telecom, ale także w internecie. Za chwilę prognoza pogody na sobotę. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.